Witamy, hej.
Dzień dobry, dzień dobry. W deszczowy, niedzielny poranek. Ciekawe jak tam u Was, ciekawe ilu z Was zdążyło obudzić się o tej porze w weekend majowy, w majówkę.
No. A, a jeśli nie, to e, wstawajcie, bo, bo, bo teraz jest live.
Bartosz, teraz jest nasz live, ale myślę, że zdecydowana większość będzie gotowa dopiero obejrzeć go troszeczkę później. I co, Bartosz, a Ty jak tam dzisiaj wyspany? Jak
Zostawię to bez komentarza.
<laughs> zostawisz to bez komentarza. Jak zwykle w niedzielę Zuzanna Strycharska i Bartosz Szyjka, mam, czyli duet mama i syn o finansach.
I tym razem coś mam wokół.
<laughs> Coś Ci wpadło?
No, kurde.
Może jakiś fajny temat na, na przyszły live?
A może bardziej jakiś paproch.
Może jakiś paprok. Dobrze, nie trzyj, bo live nam nie pójdzie tak jak, tak jak trzeba. Trzeba będzie tutaj jakieś <laughs> nadzwyczajne środki wdrażać.
Potwór, potwór.
Dzisiaj tematem, e, pamiętasz, co, e, co jest?
Tak, pamiętam, yy, bo mi mówiłaś.
No, to co? Mały test.
Yy, yy, cash flow.
Cash flow, cash flow. E, co to jest cash flow?
Jakby przepływ pieniędzy e, w tłumaczeniu.
W tłumaczeniu, czyli cash,
No, e, przepływ pieniędzy.
kasa gotowa, tak? I flow, czyli przepływ pieniędzy, nie?
No.
Ale tak naprawdę to um, poza tym takim przetłumaczeniem z czystego z angielskiego, na, że to jest przepływ pieniędzy, e, rozumiesz, o co w tym chodzi?
No tak.
Tak?
No.
Jeju, no, no to możemy kończyć live'a. <laughs>
Dobra, koniec, pa.
Nie, może lepiej tak, wiesz, wytłumaczymy tutaj. Jeżeli ty rozumiesz, to, to może jeszcze dla innych wytłumaczymy.
A po co to komu? A komu to potrzebne?
<laughs> No właśnie, po co to komu? Dziś będziemy właśnie mówić przede wszystkim, co to jest ten cash flow, jakie są trzy poziomy. Bartusz, proszę Cię, nie baw się mikrofonem, bo będziemy mi tutaj mieli zaraz katastrofę znowu kolejną techniczną, jak, jak co weekend. I w zasadzie będziemy chcieli powiedzieć, dlaczego ten cash flow jest taki, taki ważny.
Jeśli chodzi o cash flow, to może najlepiej to zobrazować na podstawie działania firmy, bo każdy z nas prowadzi taką firmę prywatną, finanse osobiste pod nazwą ty Bartosz Kowalski, ja Zuzanna Strycharska, tak, a, a ty może, nie wiem, Jan albo Janina Kowalska. I na początek zagadka.
No.
Tak?
Nie, no.
<laughs> Która firma jest w zdecydowanie lepszej kondycji finansowej? Ta, co generuje zysk, czy ta, co generuje stratę?
No zysk.
No brawo. <laughs> Oczywiście wypracowany zysk jest bardzo ważny, ale
A, a to było pytanie podchwy- podchwytliwe, czy nie?
tak, to było pytanie bardzo podchwytliwe takie, <laughs> ale właśnie to te przepływy pieniężne, czyli ten, ten cash flow jest również bardzo ważny, ponieważ określa, czy jesteś, czy jesteś wypłacalny i czy masz płynność firmy. Co to znaczy, że płynność firmy? Czyli to znaczy się, że jeżeli ktoś ma zły cash flow, zły przepływ pieniędzy, może nawet doprowadzić taką firmę do bankructwa. No, pracując w banku, miałam okazję również doświadczyć takie, takie przykłady firm, które, które po prostu przez zły cash flow upadły, zbankrutowały. Ale żeby Ci wytłumaczyć to na takiej Twojej firmie, którą Ty zawsze lubisz, tutaj mówisz, że będziesz produkował lemoniadę, tak?
No.
<laughs> Produkcja lemoniady. Jeśli załóżmy na koniec kwietnia byś wyprodukował tą lemoniadę, wygenerował jakiś zysk, powiedzmy <laughs> dwa tysiące załóżmy, no to zaszalejmy, dwa tysiące trzysta złotych, tak powiedzmy.
dwadzieścia złotych. A, ale mama, ale czy, czy ja to sprzedaję na rynek światowy?
<laughs> No tak, dostałeś kontrakt do, do, ten, do kraju, który, do Chin, <laughs> gdzie jest dużo osób. To na przykład w maju musisz zapłacić i podatek, i ZUS, i, i znowu kupić więcej cy-, <laughs> i chiński podatek, i więcej cukru, i więcej...
I chiński podatek. Ale po co cukier?
Co?
Po co cukier?
No to no właśnie, no niepotrzebny cukier. Więcej wody, więcej cytryn, tak, żebyś mógł, żebyś mógł produkować.
Je, więcej podatków. A, a po co cytryna? Więcej wody.
<laughs> Samą wodę. Mówimy o lemoniadzie, o lemoniadzie cytrynowej.
A po co? A...
To niestety nie możesz na, na początku miesiąca zakupić na przykład takiej wyciskarki wolnoobrotowej, żebyś z, z, powiedzmy, która będzie kosztowała dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, tak, bo Ci zostanie tylko pięćdziesiąt złotych na cały maj, tak?
Dwa i...
I to znaczy, że źle zaplanowałeś sobie ten przepływ gotówki, bo zaraz, jeżeli na początku maja wydasz ten cały zysk zarobiony, no to później Ci nie starczy do końca, do końca miesiąca. I to może...
Trzeba, trze-, trzeba zwiększyć, trzeba zwiększyć rynek. Nie tylko Chiny, a Azja, Azja, Ameryka, wszędzie.
I tutaj e, okazuje się, że cash flow, e, cash flow to jest takie właśnie zestawienie, jak a faktycznie wyglądają po kolei, tak dzień po dniu, jak i, jeśli mówimy o budżecie, budżecie tak powiedzmy takim tym twoim, tak, mał, małą firmę, no to wiadomo, że w dużej firmie to nie zestawia się tak z, z, z dnia na dzień tych wszystkich wpływów i wydatków, ale mm, taki cash flow pozwala właśnie ocenić, czy masz zdolność do pokrywania Twoich bieżących na przykład zobowiązań, tak?
Nawet Radom.
Jeżeli masz na dzisiaj do zapłaty, termin zapłaty jest, nie wiem, faktury, nie wiem, za te cytryny, czy, czy za prąd, czy za, za coś, i jeżeli tego nie za, zapłacisz, no to masz, masz problem, tak? Jeszcze tam powiedzmy niektóre osoby są w stanie Ci naliczyć odsetki karne za nieterminowe, nieterminowe zapłacenie rachunku, ale na przykład jeżeli masz jakiś kontrakt, masz się wywiązać z tego kontraktu, tak? <laughs> Albo masz jakąś tam ratę do zapłaty, tak? A nie, nie, nie zapłacisz, no to może to spowodować, że posta- postawisz w stan wymagalności całą umowę i na przykład może bank Ci zapukać z komornikiem, tak? Nie mówię, że to się stanie zaraz przy pierwszym opóźnieniu raty, tak? Ale jeżeli sytuacja będzie się notorycznie powtarzać, jeżeli ten cash flow będzie źle prowadzony, no to może to doprowadzić.
A, ale mama, ale pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt złotych, powiedzmy, że, te, że, że po opłaceniu tych wszystkich podatków i wszystkiego zostaje mi te pięćdziesiąt złotych.
No to co?
No, a ja mam na przykład co miesiąc trzysta złotych do zapłaty za ratę. To co wtedy?
No właśnie, bardzo dobre, bardzo dobre pytanie. To właśnie tutaj wchodzimy w te trzy takie poziomy, trzy kategorie przepływów, gdzie normalnie firma i ty jako osoba fizyczna też powinieneś sobie tego sprawdzać, tak? Czyli masz przede wszystkim przepływy pieniężne pochodzące z takiej działalności podstawowej, tak zwanej działalności operacyjnej, czyli w przypadku gospodarstw domowych to będzie Twoje
Ręczne?
przychody z podstawowego źródła, którego się utrzymujesz, tak? Jeżeli chodzisz do pracy i, i nie wiem, i, i, i zarabiasz tym, że nie wiem, występujesz jako, nie wiem, nie wiem, szkoleniowiec, czy, czy, czy nie wiem, czy jaki komik, o właśnie, komik na estradzie i to jest twoje podstawowe, podstawowe źródło utrzymania.
Dwa i pół tysiąca na rękę. Komik. Albo, albo komornik.
Jeżeli ci to z tego podstawowego źródła utrzymania nie wystarczy na pokrycie twoich podstawowych no, ko- kosztów i potrzeb, czyli związanych, nie wiem, z, z, z leczeniem, z jedzeniem, z, z, z co tam, no nie wiem, o, zapłatą za prąd, tak, za mieszkaniem.
Z czymkolwiek.
Proszę jeszcze, nie, no chodzi o podstawow- podstawową działalność, tak? No to, no to
Zapła- zapła- ten, zapłata za gry.
<laughs> zapłatę za gry, zapłata za gry to to jest już.
No to jest bardzo ważna rzecz.
<laughs>
To ty tego nie wiesz?
No niestety nie, nie wiem, nie, nie gram, nie gram w gry. Dobrze, ale kolejny...
A gdybyś grała, to byś była bardziej wyluzowana.
<laughs>
I polecam.
E, inne rzeczy mnie wyluzowują, wiesz?
Przytulanie, wiem.
<laughs> Jak będziesz dorosły, to zrozum- zrozumiesz, że gry niekoniecznie. Jest potem kolejny przepływ z działalności inwestycyjnej, tak? Aha, jeszcze wracając do działalności podstawowej, to jakbyś miał tą twoją firmę z lemoniadą, to jest to właśnie produkcja lemoniady, tak?
Ręczne wyciskanie?
I na przykład wyciskasz ręcznie, tak? Natomiast potem masz przepływy z działalności inwestycyjnej, czyli takie środki pieniężne, które na przykład chcesz przeznaczyć na wykup, zakup wyciskarki, tak? Czyli na inwestycje. Został, I zasada powinna być taka, że to, co ci zostanie, zostanie z przepływów pieniężnych, no powinieneś gdzieś tam właśnie inwestować w, w te przepływy takie na, na inwestycje, na powiększanie majątku. I jeszcze przepływy z działalności finansowej, czyli na przykład zakup wyciskarki na, na, na kredyt, tak, gdybyś to tak kupił. Tylko trzeba uważać, że wpływ gotówki z kredytu to nie oznacza, że to jest, że to jest dochód.
Za bardzo... No. Dochód.
Właśnie, bo ostatnio żeśmy znaleźli, co? Co mama znalazła?
Ja znalazłam?
Ja, zna, ja znalazłam, tak?
Ja w sobie grałem. Przyznaję się.
<laughs> Na, na stronach internetowych, gdzie dzieci właśnie wymieniają się informacjami takimi szkol-, szkolnymi, że, że właśnie kredyt to stanowi źródło dochodu. To nie jest źródło dochodu, ale to jest ewentualnie źródło dodatkowego zasilenia kapitału, czyli właśnie kiedy, kiedy nie mamy możliwości zakupienia tej wyciskarki na, z własnych środków uzyskanych z działalności podstawowej, a jesteśmy w stanie wykalkulować, że jeżeli kupisz tą wyciskarkę, to będziesz mógł więcej sprzedawać soków, więcej zarobić i, i jeżeli koszty, koszty kredytu będą niższe niż, niż ten zysk, który ty wygenerujesz na sprzedaży nowych kubków lemoniady, to będziesz miał to właśnie tutaj dobry moment, żeby, no, jako, żeby podjąć po prostu tą decyzję o, o zakupie z, z, z kredytu, tak? Gdy zaciągniesz kredyt, to właśnie w przepływach działalności finansowej będziesz miał plus, czyli wpływ, tak? A jeżeli będziesz spłacał ratę, będziesz albo będziesz spłacał jednorazowo, czyli <laughs> będziesz miał odpływ, czyli będziesz na, na minus.
Odpływ. No.
I teraz wracamy do pytania tego, które ty, ty zadałeś przed chwilą.
No.
Kiedy firma dobrze działa? Ocenia się, że firma działa i jest wszystko ok, kiedy właśnie saldo środków, tych, tych wpływów z działalności podstawowej, czyli z tej Twojej produkcji lemoniady, jest na dodatnie, jest na tyle duże, że yy, gdzie, gdzie idziesz?
Ja zaraz wracam.
<laughs>
Muszę wysmarkać.
To już, już za chwileczkę, jeszcze Ci wy, wytłumaczę.
Dobra.
Dasz radę dwie minuty wytrzymać.
Nie wiem.
<laughs>
Wysmarkam kamerę całą.
Oznacza to szybciutko, to szybciutko biegnij, to szybciutko biegnij.
Dobra, uciekam.
<laughs> Oznacza to, że firma właśnie nie przynosi, nie przynosi zysku, czyli nie jest rentowna. W takich warunkach to de facto oznacza powolną taką agonię, agonię firmy. Śmierć przedłuża się, bo po prostu brakujące ujemne saldo z działalności podstawowej no, często pokrywamy z, z, z saldami z działalności inwestycyjnej lub, lub finansowej właśnie poprzez zaciągnięcie, zaciągnięcie kredytu. Ale oczywiście zasilania, wspomagania się i, i, i tym kredytem to też są ograniczone ramy, ramy czasowe, więc, więc tak naprawdę w dłuższym okresie czasu jest istotne, by to saldo z działalności podstawowej i operacyjnej było, było, było dodatnie. I co? Kontynuując tutaj działalność podstawowa i te przepływy działalności podstawowej muszą być na tyle, na tyle wysokie, te nadwyżki muszą pokrywać ewentualne saldo ujemne z przepływów z działalności inwestycyjnej, ponieważ cały czas pamiętamy, musimy pamiętać, <laughs> że majątek, za pomocą którego zarabiasz, zużywa się, tak?
Że ja przychodzę.
Czyli ta wyciskarka się zużywa, trzeba ją nasmarować, tak?
Trzeba ją nasmarować. Trzeba...
I one z miesiąca na miesiąc um, powin- traci wartość, dlatego też ten majątek, który Ci służy do zarabiania na podstawowej działalności inwestycyjnej powinien być no, odbudowywa-, odbudowywany, tak?
Traci wartość.
Czyli jak prowadzi firma na przykład a, jakąś tam produkcję, to ona sobie co miesiąc w, rezerwuje tak zwaną amortyzację, czyli sobie rezerwuje część pieniędzy, żeby mogła w przyszłości odtworzyć ten, ten majątek, tak? I jeśli firma, widzisz po tych właśnie przepływach, <clears throat> firma ma pieniądze na wydatki inwestycyjne i widzisz, że w tych przepływach inwestycyjnych one, one rosną, to znaczy, że firma się, że, że firma się rozwija. Można chwilowo na przykład pożyczyć, ale tylko zaznaczam chwilowo na, na inwestycje, na przykład obce źródła, tak, czyli na przykład ten kredyt, ale generalnie zasadą bogacenia się i, i rozwoju firm jest to, że majątek musi być finansowany z własnych środków, kupiony za własne pieniądze, wyłącznie z dodatniego salda przepływów pieniężnych z tej działalności podstawowej. Czyli w przypadku budżetu domowego właśnie, czyli podstawowym takim tym źródłem finansowania powinny być Twoje dochody z pracy, a nie finansowanie kredytem, tak?
Tak.
Czyli najpierw musisz zaoszczędzić z tego dochodu, jak chcesz coś kupić, tak? Jakiś majątek. Natomiast finansowanie zakupu poszczególnych elementów majątku, czyli na przykład tylko kredytami, czyli na przykład kup-, chcesz dom, finansujesz go kredytem, chcesz samochód, finansujesz go kredytem, chcesz wyjazd.
Też kredyt finansuje go kredytem.
<laughs> Tak, właśnie nie uczyni cię bogaty, bo to później jest właśnie ta cała...
Bo, bo ej, śmiesznie, śmiesznie mi było, jakby powiedzmy czterech komorników się razem spotkało przed twoim domem.
<laughs> No, czasami, oj, czasami też tak, też tak może, może, może być, no nie wiem, no na szczęście,
Teraz tak. Wszystko trzeba podzielić na, na cztery.
na szczęście nie wiem, nie, nie, nie znam takiej historii, nie miałam doświadczeń, czy, czy to jest tylko i wyłącznie jeden komornik w takiej sytuacji, czy, czy faktycznie może być kilku komorników do...
Ale, ale chodzi mi na przykład, jak bierzesz kredyt w, w, w jednym banku, potem bierzesz w drugim, żeby spłacić te, ten pierwszy kredyt, potem do tego drugiego kredytu bierzesz na przykład jakąś chwilówkę, a żeby spłacić tą chwilówkę po...
Mhm.
Bierz kolejną chwilówkę.
Bartuś, nie, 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 myśl, nie myślmy o takich rzeczach, nie mówmy o <laughs> takich rzeczach. Skupmy się na tym, że e, najważniejsze to jest to, co żebyś zapamiętał. Cash flow. <coughs> Cash flow, e, jeśli sumujesz te wszystkie trzy e, typy działalności, czyli podstawową, inwestycyjną i finansową, twój cash flow musi być pozytywny, bo inaczej to jest przyczyna upadku.
Odpływ.
Upadku, tak? Czyli <coughs> tak jak tutaj właśnie mówiłam przed chwilką, przepraszam, stanu, stanu agonalnego.
Stanu agonalnego.
No dzisiaj coś mamy właśnie, ty, ty, ty katar, ja kaszel, <laughs> live taki z, przeszk- z przeszkodami, jak zawsze.
Tym razem nietechnicznymi.
Tym razem nie technicznie. No.
Robimy postępy.
<laughs> No chociaż nie, też tutaj mieliśmy przed chwilką jakąś, jakąś wpadkę.
Tak.
I co? Mamy nadzieję, że, że dzisiejszy live też był dla Was wartościowy. Jeśli tak, prosimy też o subskrypcję naszego kanału na YouTube.
Nie, ja to zrobię, ja to zrobię. Weno daj suba. My się tu staramy, a, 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 to, a tobie to jest tylko kilka kliknięć i, i pięć sekund. Ale z, zrobić radość, prawda? Prawda.
Tak, zostawimy pod, pod dzisiejszym live'em linka, żeby ułatwić właśnie zasubskrybowanie. I będziemy kolejne tematy finansowe wymyślać. A tymczasem miłego
Miłego oglądania, miłego życia, miłego weekendu, tygodnia i czegokolwiek. Czego tam chcecie.
i, i słońca, i słońca, życzmy sobie słońca, żeby w końcu jakieś tam to lato, lato do nas, a przynajmniej wiosna, żeby zawitała.
Ani tylko deszcz. No, bo ten deszcz jest, jest nudny.
Jest taki trochę, no, depresyjny, nie? Ale
Ej, no właśnie, a t, bo patrz, a t, bo jak, jeśli jest de, on jest depresyjny i na przykład normalna osoba dostałem, jakby się czułem gorzej, to ja się czuję osobie depresją.
no to nawet nie chcę wiedzieć. Ale nie mówmy, bo na czym się skupiasz, to to przyciągasz, więc skupmy się na, na byciu.
Dobrze, dobrze mi to trudniej wychodzi, bo jestem eks, ekstrawertykiem.
<laughs> No, pozdrawiamy jeszcze raz serdecznie i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!
Pa!